Hej, siema, przychodzę do Was z takim dosyć krótkim filmikiem, bo ostatnio podczas <laughs> sfejlowanej nagrywki przyuważyłam taką dziwną zależność, e, ponieważ możemy sprowokować grę do tego, aby tylko i jedynie współlokator pozostał w mieszkaniu, e, gdzie reszta simów już na tej parceli się nie znajduje. <laughs> Em, I chciałabym w ogóle zobaczyć tak na takim speedzie, no bo tymi współlokatorami niestety nie możemy nijak sterować. Czy normalnie ten współlokator sobie będzie tak egzystował i tak dalej? Czy gra, <laughs> nie wiem, się wyrąbie po jakimś czasie? Czy to jest znany bug? Czy, czy może odkryłam coś takiego nowego? Nie mam pojęcia. Myślę, że nie, <laughs> ponieważ ja się za bardzo na, na Simsach nie znam. Ale strasznie zaintrygowało mnie to, bo przyuważyłam, że jest jeden na to sposób. Inne sposoby tak nie do końca działają. Dobrze, na przykład, żeby nie być takim gołosłownym, to pokażę Wam sposób, który nie działa. Mianowicie, po pierwsze, no oczywiście, co musimy zrobić, to sobie jakiegoś współlokatora przygruchać, czyli komputer jest rzeczą <laughs> niezbędną, bo jak zamawiamy współlokatorów przez telefon, no to to odzywa się jakiś tam potencjalny współlokator raz na jakiś czas, a tutaj mamy już pełną pulę do wyboru. Także no skorzystam sobie z tej takiej pełnej puli. No nie wiem, wybierzmy sobie na przykład jego, czemu by nie. Ok, on się wprowadził. Jest niby gitarka. E, niby tak. No i oczywiście domniemając, żeby grać samym współlokatorem na parceli, no to byśmy musieli się pozbyć tej naszej głównej postaci. Więc edytor zaświatów i na przykład, nie wiem, samobójstwo, powiedzmy, że od światła słonecznego. Tak to ma sens, ponieważ Julian nie jest wcale <laughs> wampirem. No ale widzicie, jak nawet on nie zdążył kojfnąć, po prostu od razu już nam się załączył brak trybu życia. Czyli wszystko się sfrizowało w tej grze. No i tak zwana, kolokwialnie mówiąc, dupa. Yy, aczkolwiek jest sposób, by pomimo tego, że główny sim nie żyje, yy, móc normalnie patrzeć, jak parcela dalej hula, jak ten nasz współlokator się bawi. Mhm. Okej. Także jedziemy ze śledziem. Sobie wynajmijmy. A może to, bo wydaje mi się, że chyba to jest większa. Może to jest większe?
Tak, to jest największe. Ok, wynajmiemy sobie. O, nawet gra już łaskawie od razu nam daje kompa na wstępie, także super. Mm. Ym, szukaj współlokatorów. Dobra. Dobry. Dobra, może na razie sobie weźmy tego. W sumie zależy mi na starym dziadzie, ponieważ no, <laughs> on w razie co by się szybciej przekręcił. Bo w sumie nawet nigdy nie miałam takiej sytuacji podczas mojej gry, żeby tak długo grać z, z współlokatorem, żeby na przykład on się przekręcił ze starości. No dobra, no i potrzebujemy do tego wszystkiego adoptować dziecko. No bo mieć dziecko, no ale przypuśćmy, że Julian Cook nie jest do końca tak jakby wiatropylny, więc no potrzebuje wsparcia opieki społecznej. Na szczęście mam tego moda, żeby opieka od razu przyniosła, przywiozła dziecko, więc to zajmie dosłownie sekundkę. No i nie wiem, tam nawet może być i niemowlę. Kurde, muszę wybrać imię temu dziecku. Dobra, może zostać dziewczynka. My to tak bez znaczenia, ponieważ niedługo szczęśliwy tatuś weźmie i się przekręci. Już mogę mieć tryb kupowania dostępny? Halo? A, mój niezawodny, najlepszy, najpiękniejszy Rod Humble. Mm, cudo. No dobra. Grajka sprzedam. Tak, o to mi chodziło. Okej, przez chwilę miałam taką zawiechę, co tu robić. Ale już wszystko wiem. Okej, to jeszcze raz. Yy... Zaświatów. No i przypuśćmy na przykład, nie wiem, no, byle gówno, no to nie ma za bardzo znaczenia. Okej, tak. Ja? Ej, what? Say what? I w ogóle czemu oliwka widmo? <laughs> Ukradła mi gazetę. Co jest? Halo? Nie, czekaj. Hmm? Aha. Ej, to naprawdę jest dziwna zależność, ponieważ myślałam, że niemowlakiem mogę tak zrobić. A, a. Eee, dziwne. No dobra, to spróbujmy jeszcze raz. Okej, robi się ciekawie. Ponieważ przy innych testach miałam też dziecko na parceli. Po prostu dziecko, nie jako niemowlę czy małe dziecko, ale dziecko, dziecko. Także chyba, chyba już nie wiem, pogubiłam się seryjnie, autentycznie w tym wszystkim. Czy może po prostu to był jakiś taki jednorazowy bug. <laughs> I teraz walczę nie wiadomo z czym urojonym. No to co, jeszcze raz współlokator. Mam nadzieję, że jakiś stary dziad nam się przeroluje, wylosuje, czy jak to tam nazwać. Mm.
O, to chyba jest stary dziad. Dobra, świetnie. Już jest nasz ziomuś. Cudownie. Wspaniale. Dobra, to znowu robimy operację zamów dziecko przez telefon. Pracownik biura adopcyjnego. Tak, okej. Będę wspaniałym rodzicem. No na pewno przez chwilę. Dosłownie sekundkę. No to dziecko, no dobrze. Stefek. <laughs> Jakie śmieszne imię, Stefek. Beka! Yy, no okej. <laughs> Czy teraz mi to pyknie? Mm, nie skrzeszenie, nigdy w życiu. Ja potrzebuję wręcz przeciwnie. Dobra, to może niech on się za, za, zadekuje w tym domu. Na dobre. Może to też od tego zależało w sumie, że ta opieka społeczna nie zniknęła i znowu mój piękny Rod Humble. Piękny, cudowny, najlepszy Rod Humble. Okej, to teraz... A może dlatego, że... Eee, bo on poszedł załatwiać sprawy, więc automatycznie nie był na tej parceli. Może to też o to chodzi. Dobra, poczekajmy, aż sobie załatwi te wszystkie sprawy. Coś długo mu się schodzi. Ciekawe, gdzie ty idziesz? Gdzie ty byłeś? O, jest, okej, dobra. Mm. Jeszcze raz, robimy samobuja. Nie wiem, czemu ja chcę namiętnie kogoś wskrzeszać, jak ja potrzebuję zrobić zupełną odwrotność. Dobra, umrzyj ze starości, będzie śmiesznie. Dobra, i mój zbagowany <laughs> mroczny kosiarz dalej go nie naprawiłam. O, chyba działa. Chyba loto. No ej, no rzeczywiście. I tym sposobem, mając dziecko, <laughs> zostałam samym tym y, współlokatorem, którym nie mogę sterować teoretycznie. W ogóle. I ciekawe, jaką sobie da radę. Ciekawe, czego przypadkiem rachunki nie, nie przytłoczą. Jak to wygląda? Czy jak on pójdzie do pracy, to mi się wszystko zesra? I on ma w ogóle tą badacz natury. Ciekawe, że mu się wylosowała taka, taka praca, a nie inna. Ale to jest nudne, kurde. <laughs> Zamurowało go. Co ty w ogóle robisz ze swoim życiem, huśtawka? Mm. Szczać chcę. Ale on stracił ten dom? Puste, on nie ma domu. Ale jaja. Czyli teoretycznie śmierć po niego przyjdzie szybciej, niż mi się zdaje. Okej, bo ja myślałam, że mimo to, pomimo tego, że tak jakby mamy to wszystko dostępne, to i tak do niego to nie należy. Ale jaja. Próbuję się gdzieś zeszczać, ale nigdzie nie może. No pomogłabym ci, Ryjku. Ale on długo strasznie z tym pęcherzem wytrzymuje. On chyba też jest jakiś srogo zbugowany, coś mi się wydaje. Nie, dobra, okej, ścikał się. Głód może sobie jakoś naprawić teoretycznie, bo ma tutaj grilla. Ale on zbytnio panikuje przez to, że teraz nie może się dostać do wanny, bo wbrew pozorom tak jakby ta wanna... I w ogóle mam dostępny tryb kupowania, mogę w ogóle modyfikować dowolnie ten do mieszkanie. To też jest ciekawe, na przykład mogę łóżko usunąć, mogę coś postawić.
Mogę. Dziwne jajca, naprawdę. Nie mam pojęcia, o co chodzi. I od razu uprzedzę wasze pytania. <laughs> O ile naprawdę to jest ciekawy bug, to to, że jak wyjdę z tej gry, nawet jak zapiszę tą parcelę, bo mam taką opcję, to po wejściu do y, otoczenia ponownie, to niestety, ale to wszystko jest na sprzedaż. Ja się już tak raz nabrałam, bo myślałam, że o super, zapisałam współlokatora. No ale rzeczywiście tak jakby, jeżeli to mieszkanie jest puste, to teoretycznie nie mamy do czego wracać, tak? No to jest logiczne. Tylko że ja dopiero teraz przyuważyłam, że to mieszkanie jest jednak puste. On tak jakby się zapętlił. Strasznie na ten głód cierpi. No i nie wiem, jeżeli... Aha, postanowił się wyżyć na biednym różowym flamingu. Ale i tak nie wpadnie na to, żeby jednak sobie zrobić jeść, tylko będzie narzekać na to, że ta wanna jest dla niego niedostępna. Aha, do pracy idzie. On nie jest dobrze, bo on sobie naprawi ten. Naprawi głód. Hmm, ja naprawdę chciałam, żeby on zdechł ze starości na przykład. E? Współlokatorzy będąc w pracy, to w ogóle im się potrzeby restartują? Myślałam, że to działa tak jak u normalnych simów, w sensie, że jest tylko, że tylko ewentualnie głód im się polepsza i siku, nie? Tak logiczne. Jesteś w robocie, to masz przerwę śniadaniową i możesz zrobić siśki. Hmm. Ciekawe. Wynajmij mieszkanie, no bardzo śmieszne, bardzo bym chciała. Ale jest to trochę mordo nierealne. Ja też automatycznie rachunki mnie nie zjedzą. No i on całe potrzeby sobie wziął i naprawił. A kiedy on do tej pracy nie idzie? O nie, teraz przez trzy dni będzie las do tej roboty. Chyba żeby zemdlał czy coś, to wtedy by nie mógł do pracy dotrzeć. No słabo, słabo, powiem wam, słabo. Hmm. To mnie gra trochę zacięła. Zagięła, <laughs> zacięła. I on nawet sobie naprawia relacje międzysimowe. No, niedługo zdobędzie milion przyjaciół bez mojej pomocy. To jest ciekawe. Proszę bardzo, jak sobie radzi. No i te potrzeby mu się naprawiły. Szkoda, że on tylko jeden dzień z rzędu nie idzie do pracy. Jakby szedł, nie szedł na przykład dwa dni, to myślę, że bez tego głodu kojfnął prędzej czy później. A tak to owszem, energię ma złą, ale to chyba nie jest taka energia typowa do tego, żeby, yy, żeby zemdleć. Chociaż może... No i znowu wielki lament nad kiblem, nie? I wyżywanie się nad flamingiem. Życie tego współlokatora jest zajebiste. Taki trochę bezdomny style, nie?
Tak się niby stało. O której on tą robotę zaczyna od siódmej. Kurde, myślę, że on wytrzyma. Ma energię słabą, ale da radę. Do siódmej. Się zsikał? No weź, zemdlej, mordo. To jest nasza jedyna szansa na cokolwiek. On strasznie lubi te krzesła. Płacze. Ma godzinę. Czy on zemdleje do tego czasu? On strasznie chce się położyć. Może? Ej! Nie! Piksela mi zabrakło. Czy ja mogę mu to usunąć? O no. Chociaż ta energia mu się chyba tak na maksa nie poprawi. No fajnie by było. Ale dlaczego mu tak te potrzeby rosną? Nie wiem. Czy... Jeszcze raz się spytam. Czy zawsze tak tym współlokatorom rosną potrzeby, jak oni są w pracy? No nie no, do, do piętnastej to mu się ta cała energia z, weźmie i zniweluje. No to jest oszustwo moim zdaniem. Straszne. No może nie do końca, no ale to też na pewno nie będzie taka sytuacja, że on mi zemdleje tej nocy. Troszkę bez sensu. No może wytrzymam z nim do tego piątku, jak on nie pracuje. No i serio, on ma... Gdzie on już jest? Ej, a ciekawe w ogóle, czy wyjdzie duch Juliana. <laughs> Teoretycznie powinien. Może go weźmy, przeniesiemy. A, nie możemy, okej. W ogóle dziwne naprawdę, że to dalej traktuję jako nasze miejsce, pomimo tego, że tego miejsca już nie mamy. No eee. Już jesteście kumplami? Kurde, prawie będą. Niezła action. Ten się niby starzeje. Się wyżywa na tym, lamentuje nad tym biednym flamingiem. Co ci ten flaming zrobił, mordo? I wącha kwiaty. Jakbym bardzo chciała, żebyś ty wąchał kwiaty od spodu. Jestem w ogóle ciekawa, czy jego nagrobek by funkcjonował. A ten co? Dostaje w mordę huśtawką cały czas i jest niewzruszony. Rambo! No weź, kojfnij z tej energii. No jak ty byś mi zrobił w tym momencie uciechę i radochę. A, w ogóle widzę, że chyba tutaj twórcy bawili się Move Objectsonem. Chyba normalnie tak się nie da tego krasnala postawić na kwiatkach. No nieładnie. No i znowu energia już ma taką średnią. Znowu popada w taką pętlę, że on siedzi i chce skorzystać z kibla, do którego, no niestety, ale teoretycznie mógłby skorzystać, ale w praktyce nie ma prawa skorzystać. No i znowu na turbo pomarańczowo już jest energia. Może jest, może się uda, ej. Bo ta energia już jest w opłakanym stanie. Jakby on nie poszedł do pracy. Ale ten głód mu strasznie wolno spada. Okej.
Tylko najgorzej, że on z buta idzie do roboty. A nie jest tak, że yy, samochód po niego przyjeżdża. No, on wstanie i od razu będzie do pracy szedł. Chyba że tak długo będzie spał, że nie wyrobi się do tej roboty. I ciekawe, czy potem wpadnie na genialny pomysł. Poszedł. Nie, dobra, miałem jakieś zwidy. Na genialny pomysł pod tytułem, że zgrilluje sobie coś. Chociaż nie. Kurde, mam zaćmienie, ale wydaje mi się, że oni potrzebują z lodówki wziąć jedzenie, aby w ogóle móc grillować. Aha, ocknął się i idzie do roboty. Nie za dobrze. Dlaczego w ogóle tak się stało? No dobra, może sobie na maksa tego wszystkiego nie podreperuję, tym bardziej, że jutro ma wolne, więc to jest nasza szansa na udupcenie go. Ale to jest po prostu <laughs> emocjonujący odcinek, nie mogę. No nie, i energię ma prawie całą na zielono, pomimo tego, że tylko pół dnia jest w pracy. To jest takie oszustwo. No weźcie. A teoretycznie on nie mógłby na ławce jakiejś spać, pewnie by gra mu kazała, ale o dziwo tutaj nie ma ławek. No bardzo mi z tego powodu przykro. I on ma prawie w ogóle genialny ten. Genialne staty, pomijając to siku, bo on nigdzie nie może zrobić siku. Cały czas się starzeje. Yy, ale kurde, ten głód to ma pancerny, mu to praktycznie nie schodzi. Jak to robisz, gościu? Mi się wydaje, że on nie kojfnie. Do soboty niestety będę czarnowidzem. Chyba że nie wiem, może jakiś piorun w niego uderzy. Najgorsze jest to, że nie mogę, nie mogę ani trochę nim sterować. A nie mam do końca świadomości tego, czy istnieje jakiś kod na... No bo jakby to powiedzieć, współlokatorzy znajdują się w tym samym polu co koty i psy. A chyba istnieje taki kod, który pozwala na sterowanie kotami i psami, więc może by to też działało na współlokatorów, ale nie mam tego kodu. Ej, no ale jego głód jest po prostu magiczny. Dlaczego to tak wolno schodzi? Jedyna nasza szansa jest taka, że on znowu wpadnie w ten... Wpadnie w ten sen. <laughs> Emocjonujący odcinek. Nie. Patrzenie się jak jakiś, kurde, stary punk narzeka na życie na, na kibel. I takie... I, i, i tak to wygląda. No myślałam, że zapodam jakąś ciekawostkę. Bo to jest ciekawe, ale kurde no. On nawet ma problem z zemdleniem. On jest jakiś pancerny, no. Aż muszę się kiedyś przyjrzeć bliżej tym współlokatorom, czy oni naprawdę są tacy pancerni, czy to po prostu wynika z tego, że on jest taki homeless.
<laughs> Rachunki. No muszę zobaczyć tutaj jeszcze komornika. Ciekawe, co on powie. Pewnie mi coś zabierze, znając życie. Albo będzie jakiś error, bo będzie chciał wejść do, jakiejś, do jakiegoś pomieszczenia, ale teoretycznie już nic nie należy do moich simów. Hmm. No zaczyna być trochę głodny. Tylko że mamy już trzynastą. No i teraz się zapętlił, bo narzeka na brak kąpieli. No i się oczywiście wyżywa na różowym flamingu, bo jakby inaczej. Hmm. To ma szansę się powieść, kurde. Jakby dwa dni miał przerwę od pracy, myślę, żeby to przebiegło w idealny sposób, a tak to balansujemy na krawędzi. To prędzej to on ze starości zdechnie, coś tak myślę. I dziwne, że nikt w sumie... W sumie tutaj mamy ludzi, którzy dalej mieszkają. Więc teoretycznie ktoś by mógł w końcu wziąć i zrobić grilla. No ale jednak nie. No dawaj na ten głód, Mordix. Chyba zaraz zemdleję. Dawaj. Dawaj, mdlej. No wemdlej. Kurde, wkurzają mi te ściany. O, tak lepiej. No Mordix. Dobra. I w ogóle ten kuk wychodzi? Nie, ten kuk też się chyba jakoś zbagował. Lol. No. Kurde, no chciałabym, żeby on zdechł z głodu. To jest moje największe simowe <laughs> marzenie. Walić tam Sims pięć czy jakieś tam inne. Moim marzeniem jest, żeby ten stary dziad zdechł. Ale myślę, że on się znowu wykaraska. On jest tak na granicy. <sighs> Może on chociaż raz do pracy nie iść, no. Możesz zrobić taki wyjątek od reguły. No nie. Jemu się wszystko polepszy, wszystkie staty. No lol. Ciekawe, że ten komornik przyjdzie. Komornik chyba w sumie niedługo powinien być teoretycznie. Ale jak to wygląda w praktyce? Nie wiem. No i zaraz... O, jest! No i co? Where is on? Rzeczywiście, zabiera mi jakieś meble. Dobra, to było dziwne. No i ten ma całe prawie głód już na, na żarty. I dalej nie mogę nim sterować, no. Nie, kurde. Hmm. O. Spotkanie w mieszkaniu, zaraz pizza będzie, to i tak się naje. Pewnie mu automatycznie wyskoczy, żeby zażreć pizzę. Chociaż chyba niekoniecznie. Ewentualnie mógłby zamarznąć czy coś. Co on ogląda kółka? Posrało cię, ziom.
No o dziwo do pizzy go nie ciągnie. Bardziej do kwiatków. I do tego flaminga znowu. Ogląda wszystko jak powalone. Hmm. Kuku. A kuku, wyjdziesz, a kuku, kuku? Kuczek. Chyba nie. No dobra, nie wiem. Chyba się nie da tego dziada utłuc. A wielka szkoda. No ewentualnie mogę jeszcze ponowić eksperyment, tylko będę musiała wyselekcjonować takiego mm, współlokatora, żeby właśnie miał dwa dni wolnego. No, po prostu na potwierdzenie mojej teorii, jak zapiszemy grę. Mm, no. Tu. To ta parcela już nie będzie dostępna. No, do wynajęcia. <laughs> No i w sumie tyle miałam wam do przekazania. Nie wiem, czy to było ciekawe, powszechnie znane czy coś, ale uznałam, że to jest dosyć ciekawy bug. W sumie odkryty przeze mnie totalnie przez przypadek, więc ogólnie byłam zaskoczona bardzo mocno, że w ogóle coś takiego istnieje, że tak da się zrobić. Dzięki wielkie za obejrzenie i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!